Z różnego powodu przychodzimy na niedzielną mszę świętą. Czasami dlatego, że potrzebujemy wspólnoty, czasami po to, że taka tradycja, czasami pewnie ktoś też się znajdzie taki, który przychodzi tu dla zabicia czasu. Ale bardzo często oprócz tego, że pragniemy karmić się Bogiem, potrzebujemy tej wspólnoty, chcemy żyć razem, chcemy być razem, to niedzielna Eucharystia też jest dla nas momentem takiego wyrwania z naszej codzienności. Że cały tydzień praca, zabieganie, problemy, trudności, to wszystko, co dzieje się w świecie. Cały świat, który jest czasami pełen konfliktów i niezgodności. Przychodzimy tutaj na Eucharystię po to, żeby się umocnić. Żeby Bóg wtknął w moje serce odrobinę radości. Że z tą radością, którą dzisiaj dostaję na niedzielnej mszy świętej, żeby mógł pójść dalej i, i cieszyć się życiem. I żeby mógł po, dzięki temu sprostać naszym trudom i problemom. I tego też oczekujemy po, po liturgii słowa. A zobaczcie, że teraz mamy oczywiście miesiąc listopad i ten miesiąc listopadu oczywiście te teksty tak są dobrane, jest taka bardzo, bardzo są skoncentrowane, tak bardzo ściśnięte do tematów około końca, końcowo świata. Czy dzisiejszy temat, który mamy poruszony, jest bardzo trudnym tematem. Gdzie Jezus mówi o końcu świata, kiedy Jezus mówi o prześladowaniach, kiedy mówi o wojnach, o tym, że ludzie będą nas zdradzać, o tym, że bracia, siostry, rodzice będą nas wydawać na śmierć. I teraz można pomyśleć, no to z jaką radością ja mam iść do, do życia teraz? Z jakim ja nastrojem, uczuciem ja wyjdę z dzisiejszej niedzielnej Eucharystii? Przecież ciągle telewizja, radio, media, wszędzie dramaty, konflikty, e, niezgoda. I się przychodzimy na Eucharystię i dalej to samo. To z czym ja dzisiaj wrócę do domu? Z czym ja pójdę potem do, do, do pracy czy na uczelnię jutro? Jeżeli dzisiaj Jezus nas bombarduje takim tematem. W ogóle to dzisiaj wszystko zaczyna się od czego? Od tego, że niektórzy mówili o świątyni, że jest przyozdobiona pięknymi kamieniami i darami, które oni pewnie dali. I zobaczcie, że tak naprawdę temat taki no niewinny, bo pewnie Jezus idzie, oni idą koło Niego. Trochę pewnie chcieli się poprzechwalać, że ich świątynia jerozolimska taka cudowna, bo to jeszcze przecież król Salomon. Jezus tak trochę pewnie wyrwany, pewnie może z zamyślenia, może już myślał o tym, o Golgocie, może też myślał trochę o swojej śmierci, może o tym, co ma się stać.
Trochę wykorzystał ten, tę ich rozmowę do czego? Że tak naprawdę przypomnieć o tym, co jest najważniejsze. O tym, żebyśmy się nie przywiązywali. Bo dobrze wiemy, jak bardzo trudne jest, jeżeli my jesteśmy przywiązani do rzeczy, do, czasami do naszych schematów, które posiadamy. Bo te schematy, które posiadamy, czasami są tak mocno cenne, że one stają się dla nas takim skarbem drogocennym, że ja nie chcę ich puścić. I ktoś mnie, i zobaczcie, że Jezus całe swoje nauczanie poświęca łamaniu schematów. I oczywiście mógłby powiedzieć, słuchajcie, nie przywiązujcie się, ale poszedł już bardzo, bardzo, bardzo dramatycznie, czy w sensie już poszedł już po, totalnie po bandzie. Mówi, słuchajcie, przyjdzie taki moment, że, że będzie trudno. I to bardzo. I teraz, jaka jest intencja Jego, jaka może być? Myślę, że na pewno ja, słuchając dzisiejszych słów, nie, nie wychodzę i nie wyszedłem, chociaż dzisiaj rano miałem kazanie, nie wyszedłem z tej liturgii słowa przygnębiony. Dlaczego przede wszystkim ja się cieszę, że nasz Bóg nas nie okłamuje, że nasz Bóg nam mówi, jak będzie. A będzie różnie. I dobrze wiemy, że przez dwa tysiące lat chrześcijaństwa bywało różnie. Były momenty, że było cudownie, wspaniale, wszyscy mogli żyć. A były takie momenty, że wszyscy byli prześladowani, ginęli. I nasz Bóg mówi, tak będzie. No i tak jest. Ale z drugiej strony, zobaczcie, że w każdym z tych momentów, o których opisuję, mówi, słuchajcie, ja będę z wami. Zobaczcie, że kiedy mówi, że będą was wydawać, on mówi, dacie radę. Kiedy mówi, że będą was fałszywie oskarżać, mówi, nie musicie w ogóle obmyślać mowy obrony, bo będziecie wiedzieć, co mówić. Dacie radę. Nawet kończy ten tekst czym? Że wy żyć będziecie i nawet włos z was z głowy nie spadnie. Czy zobaczcie, Jezus nie mówi, że obej- odejmie od nas trudności, odejmie od nas wszystkie konflikty, że wojen nie będzie. One będą, bo są źli ludzie na świecie. Bo my głupie decyzje podejmujemy, bo jesteśmy zazdrośni, bo jesteśmy gniewni i jest zło na świecie. Ale On mówi, ja, ja ci dodam energii, ja ci dodam odwagi. Zobaczcie, to trochę jakby ktoś, nie wiem, szedł do lekarza albo szedł na operację i, poszedł, i lekarz mówi, no nie, na pewno nie będzie boleć, na pewno. No, kiedy wiemy, że będzie boleć. Kiedy wiemy, że będzie bolało, nie?
Ale mamy kogoś, kto przychodzi i mówi, słuchaj, będzie bolało, ale ja będę z tobą. I słuchajcie, to jest coś najpiękniejszego, że to ja decyduję, bo zobaczcie, o tym chce dzisiaj Jezus powiedzieć nam wszystkim, że to tak naprawdę to ja decyduję o tym, na co zwracam uwagę, czy na, na czym ja koncentruję moją uwagę. Bo zobaczcie, są wojny na świecie, są. Bardzo blisko jest wojna. Mamy osoby, które doświadczają tej wojny, są pewnie może i wśród nas. Konflikty, niezgoda, kłótnie, podziały, fałszywe oskarżenia. Jesteśmy tego świadkami, czasami jesteśmy tego uczestnikami. Ale zobaczcie, że to ja decyduję, ale tym, równocześnie w tym świecie się dzieją cuda. I są wspaniałości na tym świecie. Są ludzie, którzy potrafią w obliczu właśnie konfliktu pokazywać się z naj, najlepszej strony. To ja decyduję, czy to, o czym mówię, to jest tylko katastrofizm, czy ja w tym wszystkim potrafię dostrzec cuda? Czy ja tylko jestem głosicielem złej nowiny? Bo to się dzieje. Czy jestem głosicielem dobrej nowiny? No ale powiecie, przecież nie można udawać, że nie ma zła na świecie. To nie chodzi o udawanie. Tylko chodzi o moją, skierowanie mojej uwagi na co? Kiedy patrzysz na ten świat, na co pierwsze patrzysz? Jakby posłuchać twoich rozmów, twojego mówienia, co można było powiedzieć o tobie? Dlatego słuchajcie, dzisiaj Jezus nam chce powiedzieć, to ty wybierasz, na co patrzysz, na co, na co kierujesz swoją uwagę. I bardzo bym chciał, żebyś kierował na to, co najważniejsze. Bo zobaczcie, że to ta dzisiejsza scena trochę przypomina, co się działo pod e, grobem. Pamiętajcie, pewnie nie, nie tak niedługo, ale będziemy mówić pewnie przy wielu okazji Wielkiej Nocy. Mamy pusty grób, mamy ogród, mamy Marię Magdalenę, która zapłakana, bo nie ma przecież jej mistrza. Gdzieś tam w tym całym swoim strachu, w ogóle pewnie gniewie, gdzieś tam rozpo-, roz-, rozgląda się po całym ogrodzie, szukając tego, którego położono, a przegapiła, że Chrystus jest obok niej. Obok był zmartwychwstały. I o tym dzisiejsza jest Ewangelia, słuchajcie, moi drodzy. Że ja bardzo czasami, bardzo często nie kieruję tego wzroku tam, gdzie powinienem, a skupiam się na wojnach, na złu, na katastrofach, na tym. W czwartek słyszeliśmy od Jezusa w Ewangelii, że przyjdą tacy, dzisiaj też to mówi, nie? Przyjdą tacy, to mówi, że to już teraz, że to już teraz koniec świata, bo że to ja jestem. Mówi, nie słuchajcie ich.
Bo zobaczcie, ilu ludzi na świecie chce wprowadzić zamęt w twoje serce. A zobaczcie, co robi Jezus. Każdym swoim gestem, z każdym swoim słowem, co robi, chce wprowadzić spokój w moje serce. Nie udaje, że czegoś nie było. Nie? No pewnie ja tego nie doświadczyłem, no ale to jest trochę pewnie rodziców. Ile razy próbowaliście, nie wiem, uspokoić swoje dziecko, które przeżywało koszmar senny. Ile razy to było? I zobaczcie, dzisiaj Jezus chce nam to powiedzieć. To nie jest tak, że udajemy teraz, że słuchajcie, tego koszmaru nie było. Tylko przez chwilę chcemy skoncentrować uwagę na sobie, na dobrych relacjach, na dobrym słowie, które przekazujemy. To dzisiaj Jezus chce nam powiedzieć, że będzie trudno, że będą was prześladować, nas wszystkich, że będą konflikty, że są wojny, ale ja pomimo tego jestem z wami. Dlatego kiedy słyszymy dzisiejszą, słuchajcie, Ewangelię, to dla mnie ona jest tak przepełniona optymizmem, ona jest tak przepełniona zaufaniem, takim byciem w relacji z Panem Bogiem, który mówi, pomimo wszystkiego, ja jestem z Tobą. Bo ta Ewangelia nie jest o katastrofach, o wojnach, o końcu świata, tylko wyłącznie. Ta Ewangelia jest o tym, że Jezus na koniec mówi, przez swoją wytrwałość ocalicie wasze życie i że ani włos z głowy wam nie spadnie. O tym jest dzisiejsza Ewangelia. Czyli zobaczcie, my idziemy w życie, tak? Jezus nie mówi, że słuchajcie, ten tydzień, tydzień będzie cudowny, wspaniały, nikt się na was nie obrazi, nikt się z wami nie pokłóci w tym tygodniu, wszyscy będą was szanować, będzie cudownie. Nie, Jezus mówi, może się zdarzyć, że tak nie będzie, ale pomimo tego ja będę z tobą. To to by mama zabierała dziecko do dentysty i, i mówi, no dobra, <laughs> może boleć, ale ja będę z tobą. Dzisiaj Jezus właśnie to chce nam powiedzieć. Zobaczcie, że mamy Boga, który nas nie dość, że nie oszukuje, nie okłamuje, ale mówi, ja będę z tobą pomimo każdej trudności. Ale dzisiejsza Ewangelia jest też przeciwko tym, którzy sieją zamęt, którzy bardzo często w naszym sercu wprowadzają ten zamęt. To, że my bardzo często w swoim życiu, zamiast koncentrować się na Panu Bogu, na Jego miłości do nas, na Jego dobroci do nas, to koncentrujemy się na katastrofach. Prosty, prosta rzecz, nie? Gdybyśmy, no, taki test zrobiłem wszystkim, gdybyśmy pomyśleli, że tutaj proboszcz ogłasza, że najbliższa rekolekcja adwentowe, mamy do wyboru dwóch rekolekcjonistów. Jeden będzie mówił o tym, jak bardzo Pan Bóg nas kocha, a drugi będzie mówił, jak będzie wyglądał koniec świata. Na które rekolekcje byście przyszli?
Zobaczcie, że w nas jest taka pokusa, że my lubimy koncentrować się na, na tym, co złe i katastroficzne. A Jezus mówi, nie o to chodzi. Naprawdę nie o to chodzi. I zobaczcie, już w ogóle święty Paweł dzisiaj, ten słynny tekst, kto nie pracuje, też niech nie je, co bardzo często rodzice wykorzystują w domu. Jak ktoś nie chce pomagać, nie, no to nie głoduje. A to nie o to chodzi. Bo zobaczcie, że dzisiaj święty Paweł ma świetną receptę właśnie dla tych, czy dla nas wszystkich, którzy zamiast koncentrować się na tym, co najważniejsze, koncentrujemy się na innych rzeczach. Czyli tak zaczęła się Ewangelia, oni, dla nich najważniejsze to było, czy, czy świątynia jest udekorowana drogocennymi kamieniami, czy nie. Święty Paweł w swoim liście dzisiaj, u niego słyszymy. Słyszymy bowiem, że niektórzy wśród was postępują wbrew porządkowi. Wcale nie pracują, lecz zajmują się rzeczami niepotrzebnymi. Czyli zakładamy, że gadanie tylko i wyłącznie o katastrofach, skupianie na wszystkich naszej uwagi tylko i wyłącznie na katastrofach, to są rzeczy niepotrzebne. Bo słyszeliśmy w Ewangelii, że najpotrzebniejszą rzeczą jest skupianie się na Jezusie. Tym przeto nakazujemy i napominamy ich w Panu Jezusie Chrystusie, aby pracując ze spokojem, własny chleb jedli. Czyli zobaczcie, prawdopodobnie dlatego my tyle czasu poświęcamy katastrofom, szukamy sensacji, w tych wojnach szukamy końca świata, nie wiem czego, bo mamy za dużo czasu. Czy dzisiaj słyszymy radę od świętego Pawła? Zajmij się robotą, zajmij się życiem, zajmijmy się wszystkim pracą. Bo jak zajmiemy się pracą, przestaniemy trwonić czas na szukanie sensacji w tym świecie. Zacznijmy pracować. Zacznijmy żyć pełnią życia. Zajmijmy się pracą nad sobą, nad swoimi wadami, nad relacjami się zajmijmy, z, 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 zacznijmy pracować nad nimi. Zacznijmy to wszystko poprawiać. Zacznijmy ten świat naprawiać. Czy to, co należy do nas, jeżeli tak cię wojny wystraszają, czy straszą, przepraszam, już wieczór jest, jak cię tak wojny straszą, to spróbuj zlikwidować jakiśkolwiek konflikt, który na przykład istnieje w twojej rodzinie. Spróbuj zmniejszyć konflikty światowe przez za-, załagodzenie konfliktu między nami. Tak po prostu. I o tym święty Paweł dzisiaj mówi. Zamiast trwonić czas na szukanie sensacji, martwienie się o, o, o ten świat, martwienie się o wszystko, zajmij się tym, co od ciebie zależy. A co może zależy od ciebie? Twój dom, twoja rodzina, twoje relacje.
Tym się zajmijmy, moi drodzy. A jak tym się zajmiemy i każdy z nas się tym zajmie, to zobaczcie, że trochę pokoju zapanuje między nami. A jak między nami ten pokój zapanuje, to tuż pół Opola będzie w pokoju zajęte. Dzisiejsza Ewangelia nie jest o straszeniu nas, tylko o zapewnieniu o tym, że pomimo trudności Bóg jest z nami. I to pamiętajmy. I z tym, z tą nadzieją wielką, z tym zaufaniem pójdźmy w ten tydzień, w te nasze prace, obowiązki, zajęcia. Bóg jest zawsze ze mną. To jest Jego zapewnienie.